I liczę na to, że prezydent Karol Nawrocki znajdzie sposób, żeby to oznaczenie odebrać.
Krzysztof Stanowski bombarduje Dorotę Wysocką-Schnepf serią wpisów w mediach społecznościowych i kolejnymi filmami, które zamieścił na swoim kanale Zero. Wszystko w odpowiedzi na pozew, który złożyła Dorota Wysocka-Schnepf przeciwko Stanowskiemu i Robertowi Mazurkowi. W tle Maksymilian Schnepf. No i połączenie z tym wszystkim dziecka. Sprawa naprawdę bardzo obrzydliwa, która nie mieści się w pale, jak to mówił Rafał Trzaskowski podczas kampanii prezydenckiej.
To się w pale nie mieści, no.
Sprawa jest skandaliczna. Dorota Wysocka-Schnepf pozywa Stanowskiego i w tym pozwie, który zaprezentował Krzysztof Stanowski w kanale Zero, pokazuje różne takie argumenty dotyczące jej osoby, a przecież w tym całym pozwie też niby powołuje się na dziecko. To dziecko zostawmy z boku, nie mieszajmy tego dziecka do tej sprawy, bo to jest naprawdę bardzo złe i Stanowski ma tutaj rację. Jak tarczę to dziecko używają rodzice do tego, żeby lać się z Krzysztofem Stanowskim. Ale Stanowski nie robi tego pierwszy raz. I chyba Dorota Wysocka-Schnepf nie analizowała rynku mediów w ostatnich pięciu, sześciu latach. Stanowski któryś raz z rzędu będzie robił ten sam numer. Wchodzi z kimś w bardzo duży spór, miażdży tę osobę, wyśmiewa, zasięgami rozgniata, argumentami przytłacza, no i ta osoba staje się pośmiewiskiem, memem na bardzo długi czas. Osoby odpowiedzialne, osoby, które dostrzegły to, z tych sporów się wycofały, odeszły od nich, bo nie ma co tego kontynuować, nie mają szans z tak zasięgowym komentatorem jak Krzysztof Stanowski, zwłaszcza że najczęściej Stanowski ma lepsze argumenty w dyskusjach. Jedziemy z tym tematem i z apelem Stanowskiego, który jest skierowany do prezydenta Karola Nawrockiego, ale powiem wam też, ile mniej więcej Krzysztof Stanowski zarobił na filmie o Schnepfowej, bo sam się zresztą tym pochwalił i to jest sprawa ciekawa. Dajcie tylko proszę najpierw subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla was komentujemy polską politykę i sprawy polskich mediów. Dajcie suba, bądźcie tutaj z nami, wybudujmy wielki profil na kolejne wybory parlamentarne, tak jak budowaliśmy profil na wybory prezydenckie. I jedziemy z Krzysztofem Stanowskim. Drugi film na temat Doroty Wysockiej-Schnepf nagrał Stanowski. Skan, piękne otoczenie, popijał sobie jakiegoś drinka, także widać, że nie bardzo się tym pozwem przejmuje właściciel i twórca kanału Zero, a Dorota Wysocka-Schnepf dała mu powód takim oto wpisem. Piszą mi państwo, że patostreamerzy znów rechoczą. I powiem szczerze, jeżeli Dorota Wysocka-Schnepf Krzysztofa Stanowskiego oskarża w ogóle o hejt, o jakąś tam mowę nienawiści, coś tam chce rozliczać, to to jest największy rynsztok. To jest takie zdanie, Z rynsztoku wyjęte. Patostreamerzy, czyli kto? Mazurek i Stanowski to są patostreamerzy, o nich mówi Dorota Wysocka-Schnepf, bo tutaj jest jasny kontekst, choć, choć oczywiście nazwisk nie wymienia. Znów rechoczą. Wiecie, rechot to jest takie bardzo obraźliwe, mocno polaryzujące słowo. Ja staram się unikać takich słów, bo one nie są dobre w debacie publicznej. Jeżeli jesteś dziennikarzem, publicystą i tylko i wyłącznie takich słów używasz, no to jest zła robota. Tak uważam. No i yy, dalej Dorota Wysocka-Schnepf dołącza podziękowania dla kancelarii, która ją reprezentuje i, i przypomina, dziennikarz podaje wiarygodne, sprawdzone informacje. Dziennikarz nie powiela bredni. No i przepraszam bardzo, o co tu chodzi? O Maksymiliana Schnepfa? Bo jasno Krzysztof Stanowski, robiąc naprawdę dobrą robotę, przypomina, czym była obława augustowska i jaki w niej udział miał Maksymilian Schnepf. Brawo! Właśnie dobrze, że to robi, bo przynajmniej wiele osób poznało prawdzie o, prawdę o obławie augustowskiej przeprowadzonej w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku przez oddziały N K W D. Zginęło co najmniej wówczas pięćset dziewięćdziesiąt dwie osoby zginęły. Nie wróciły do domów, nie pojawiły się. Liczba ofiar zatrzymywanych, przetrzymywanych, torturowanych sięgnęła siedmiu tysięcy. To były, to byli działacze podziemia niepodległościowego. I dziś ktoś będzie próbował zrobić z jednej z tych osób, które uczestniczyły w tej obławie augustowskiej, polowały na tych ludzi, bohatera? Pani Dorota Wysocka-Schnepf będzie przypominać, że Maksymilian Schnepf otrzymał Order Virtuti Militari. Czerwony order? Czerwony? Wstyd! W ogóle nie powinna tego po, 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 poruszać, w ogóle nie powinna się tym zajmować, ale się tym zajmuje, okej, jej sprawa i chce to robić ze Stanowskim, chce z nim iść w spór. Stanowski tak. Marcin Najman, okej, trochę popularki se zrobił na Krzysztofie Stanowskim, ale to Stanowski pokazał, jak można gruzować ludzi w mediach. I zrobił na Najmanie największą karierę. W ogóle Kanał Zero to chyba wybuchł na Najmanie, bo pamiętam ten live Borek, Najman, Stanowski. Oglądałem go. Oglądałem go, pamiętam go. Rok dwa tysiące dwudziesty, jeżeli dobrze pamiętam. Chyba siedem czy osiem milionów wyświetleń zrobił ten live i dalej poszła cała seria. Dziennikarskie Zero na konflikcie z Marcinem Najmanem stworzył Krzysztof Stanowski. Potem była Maja Staśko. Był chwilę spór, było te, a potem było wycofanie się Mai Staśko i słusznie to zrobiła. I dalej Stanowski tylko szukał obiektów, żeby ich zaczepić i robić na nich spór i pieniądze, i zasięgi, bo ponieważ potrafi to robić. Stanowski genialnie potrafi wyszukać absurd, wejść w niego i wykopać te wszystkie absurdy i zgniatać je swoimi argumentami, które szeroko przebijają się do opinii publicznej. I Dorota Wysocka-Schnepf dziś chce iść z nim na wojnę i to taką wojnę, gdzie kompletnie nie ma racji, gdzie chodzi o to, czy ktoś był zbrodniarzem, czy nie był zbrodniarzem, czy był bohaterem i z kogo się robi bohatera. Absolutny skandal. No i Krzysztof Stanowski torpeduje razem z Robertem Mazurkiem. W ogóle obśmiewają cały ten pozew Doroty Wysockiej-Schnepf. Mazurek nawet nagrał takie wideo z jacuzzi, popija sobie drinka i wyśmiewają te pozwy Wysockiej-Schnepf. Okej, żeby było trochę krytycznie dla Stanowskiego. Jego język, no te słowa o tym, co ona se powinna zrobić, gdzie się tam coś tego na P, mi się to nie podoba. Jest też pewna granica tego, no ale dobra, niech to też idzie na konto Krzysztofa Stanowskiego i potem, potem on się musi z tym mierzyć. Ale Stanowski robi coś wielkiego. Co mi się tutaj podoba. Nie tylko przypomina, czym była obława augustowska, ale również apeluje do prezydenta Karola Nawrockiego, żeby odebrać ten order Virtuti Militari. Co prawda czerwony, ale jednak order Virtuti Militari Maksymilianowi Schnepfowi. No i pisze tak w swoim poście. Mam nadzieję, że odbiorę temu zbrodniarzowi Virtuti Militari. Nawet jeśli to ta komunistyczna, mało ważna e, wersja oznaczenia, którą ma też marszałek Żukow, mówi Krzysztof Stanowski, który też, tak jak wspomniałem, nazwał, nagrał film Skan. Postawę T V P w tej sprawie nazywa i określa horrorem, yy, ponieważ no, nikt w T V P no, nie ma żadnej refleksji nad tym, co robi ich twarz, ich dziennikarka, jak ona się zachowuje. Może oni nie mogą mieć tutaj refleksji, ponieważ, szanowni państwo, no, Maksymilian, Ryszard Schnepf, przepraszam, Ryszard Schnepf to jest jednak wpływowa postać w polskiej dyplomacji. Człowiek posiadający szerokie znajomości, w tym w M S Z, u Radosława Sikorskiego. Może władze T V P po prostu się boją, bo są tak zależne, tak są niezależne, prawda? Na koniec Stanowski mówi, że się przy tym wszystkim dobrze bawi. Jego poprzedni film, który zrobił na dziś jeden przecinek dwa miliona wyświetleń, zarobił niemal trzydzieści tysięcy złotych i to rzeczywiście jest taka monetyzacja przy tego typu filmach trzydziestominutowych, więc na koszty procesu już zebrał. Przypominam, Dorota Wysocka-Schnepf domaga się stu tysięcy złotych od Krzysztofa Stanowskiego, więc on dwoma, trzema filmami zbierze na koszty procesu, na ewentualne odszkodowanie, ale wątpię, żeby on ten proces przegrał. Dajcie znać, co myślicie o sprawie, napiszcie komentarz, do zobaczenia.